Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Ostatnie tygodnie są wyjątkowo udane dla Squad. Dzienna liczba graczy online zbliża się do rekordowych poziomów, jakich nie widziano tutaj od września dwa tysiące dwudziestego roku. W szczytowym momencie Squad gromadzi nawet dwanaście i pół tysiąca osób online, rekord to czternaście tysięcy. Jest kilka powodów tak dużego zainteresowania grą. Niedawna premiera aktualizacji dwa dwanaście, coraz lepsze oceny na Steamie oraz obecna sytuacja na Ukrainie. To niepopularna, ale chyba prawdziwa teoria, że gracze poszukują teraz realistycznych strzelanek, które w jak najlepszy sposób oddają prawdziwe pole walki. Squad nadaje się do tego idealnie, bo to jedna z tych gier, która stawia na realizm, współpracę z drużyną oraz komunikację głosową. Kolejnym plusem Squad jest dojrzałe community. Nie spotkacie tutaj dzieci krzyczących przez mikrofon i raszujących na bazę przeciwnika. Oczywiście cieszy fakt, że po ośmiu latach nieobecności Sun Online powrócił na rynek i że nowe pokolenie graczy może cieszyć się tym klimatycznym tytułem. Niestety, zamiast wielkiego święta, reaktywacja Sun Online okazała się wielkim rozczarowaniem. Głównie z winy Webzenu, który dostarczył niekompletną i super zbagowaną wersję. Od czego by tu zacząć? Gracze mają problemy z logowaniem, nie działają umiejętności A O E, czat gry nie działa na wielu płaszczyznach, wielu questów nie można ukończyć, są problemy z optymalizacją, wykorzystując exploity gracze zarabiają mnóstwo kasy, przy okazji niszcząc ekonomię, gracze donoszą o znikających przedmiotach, na serwerze można już spotkać chińskie boty. Ale wiecie, co jest najgorsze? Że od reaktywacji Sun Online minęły już prawie dwa tygodnie, a większości bugów nadal nie udało się załatać. W obecnym stanie Sun Online nie nadaje się do zabawy. Polecamy poczekać na tę zawieruchę i spróbować swoich sił za kilka tygodni. Oczywiście jeśli Webzen stanie na wysokości zadania i zrobi, co do niego należy, czyli naprawi grę. W innym przypadku nie macie tutaj czego szukać. Nowoczesność zawitała do Maple Story. Ostatnia aktualizacja wprowadziła sześćdziesięcioczterobitowego klienta do gry. Co to oznacza dla zwykłego podrzędnego użytkownika Maple Story? Przede wszystkim większa wydajność, co powinno przełożyć się na przyjemniejszą rozgrywkę. Maple Story w wersji trzydziestodwubitowej było ograniczone w swojej pamięci do dwóch gigabajtów w użyciu w zależności od potrzeb systemu operacyjnego. Zmiana na sześćdziesięcioczterobitowy klient pozwoli Maple Story na wykorzystanie większej ilości pamięci i poprawi wydajność klienta w różnych sytuacjach wymagających dużej ilości pamięci. Nexon zaleca, aby wszyscy gracze Maple Story przeinstalowali grę. Pozwoli to uniknąć ewentualnych problemów z transformacją. Przeprowadzka na nowszą technologię oznacza równocześnie, że Maple Story zakończyło wsparcie dla trzydziestodwubitowych systemów. Permanentnie. Nie ma na rynku większego grindownika M M O R P G od Black Desert. To, co dzieje się w Black Desert Online po osiągnięciu sześćdziesiątego drugiego levela, to krew, pot i łzy. Zdobycie jednego głupiego poziomu doświadczenia to setki, tysiące, czasami nawet dziesiątki tysięcy godzin żmudnego zabijania potworków. Niektórych to jednak nie odstrasza. Oto gracz, graczka Bria, która jako pierwsza osoba w anglojęzycznej wersji Black Desert i prawdopodobnie także pierwsza osoba na świecie osiągnęła sześćdziesiąty siódmy level.
To niesamowity, nieprawdopodobny i praktycznie niemożliwy do powtórzenia wyczyn, który wymagał od naszej bohaterki dwudziestu sześciu miesięcy ciągłego ekspienia. Nie żartujemy, sześćdziesiąty szósty level świętowano w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, więc przeskoczenie jednego schodka wyżej zajęło dokładnie dwa lata, dwa miesiące i osiem dni. Oczywiście trudno zweryfikować, czy Bria korzystała z pomocy innych osób, ale nawet jeśli, to nie została złapana i zbanowana. Z drugiej strony wydaje się mało prawdopodobne, aby top jeden rankingu gry z taką renomą i rozpoznawalnością wśród community Black Desert musiał łamać regulamin gry. To zbyt wielkie ryzyko. Rise Online już nam nie ucieknie. Gierka miała wystartować w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tak też się stanie. Oficjalna premiera została wyznaczona na piętnastego kwietnia. Rise Online to duchowy następca kultowego i popularnego w Polsce Knight Online. Ten M M O R P G zachowuje najważniejsze i najbardziej charakterystyczne elementy, ale wprowadza to wszystko na wyższy poziom technologiczny. Rise Online będzie działał w modelu free to play, ale, no właśnie ale, coraz większa popularność technologii spowodowała, że kilka tygodni temu podczas closed bety do gry zaimplementowano właśnie kryptowaluty. Dlatego od piętnastego kwietnia Rise Online będziemy musieli zaliczyć do tytułów Play to Earn. I na tym zakończymy ten odcinek. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Mówił do Was Rejstus. Cześć!